Początki sanktuarium w Gietrzwałdzie sięgają XIV wieku. Od momentu objawień Matki Bożej, które miały miejsce w 1877 roku, przybywają tu setki tysięcy pielgrzymów rocznie. Na pielgrzymkę do Matki Bożej Gietrzwałdzkiej zaprasza nas z gnieźnieńskiej katedry prymas Polski Józef Kowalczyk.
To przemiła rzecz, że w Bazylice Prymasowskiej w Gnieźnie odnajdujemy jakąś syntezę wszystkich sanktuariów w Polsce, nawiedzając poszczególne kaplice. W tym miejscu wolno mi w sposób szczególny wspomnieć sanktuarium Matki Bożej w Gietrzwałdzie, diecezji warmińskiej, w której jestem kapłanem. Tam odbyłem studia, tam się wychowałem, tam co roku 8 września pielgrzymowaliśmy do tego sanktuarium Matki Bożej Gietrzwałdzkiej, inspirowani do tego przez objawienia, jakie tam miały miejsca w 1877 roku, kiedy Matka Boża, podobnie jak w Lourdes, objawiła się dwom dziewczynkom i te objawienia zostały <clears throat> uznane przez Kościół jako prawdziwe, chyba pierwsze w tym wymiarze, w tej szerokości geograficznej. Radzę więc i zapraszam pielgrzymów tu z tej kaplicy w Bazylice Prymasowskiej w Gnieźnie, abyśmy tam pielgrzymowali, bo tam Matka Boża niczego nam nie odbierze, a wiele nam może dać, pomóc, do wiele rzeczy inspirować.
Gietrzwałd jest to wioska położona na pięknych pagórkach. Tu są piękne lasy, ludzie pobożne. I w 1877 roku, w czerwcu, kiedy dzieci mieli przystąpić do Komunii Świętej, dwie dziewczynki, a jedna, Ustinka, przyszła tutaj, tu się modlili.
I patrzy, że na klonie na jednej gałęzi tam się objawiła piękna pani i błogosławi wszystkim. Powiedziała, ja jezdam niepokalanie poczęcie. Po polsku powiedziała, chociaż tu byli niemieckie czasy. Ustynka się spytała, czego żądasz? A Maria powiedziała, odmawiaj codziennie różaniec. To wydarzenie takie zrobiło tu u Noju wrażenie, że tu przyjechało tysiące ludzi. Tak się ta pogłoska rozniosła natychmiast, że ludziska i nie tylko z okolicy, ale i z zaborów, i nawet rosyjskiego przyjeżdżali. Tu się modlili.
Objawienia Matki Bożej w Gietrzwałdzie trwały od 27 czerwca do 16 września 1877 roku. Głównymi wizjonerkami były 13-letnia Justyna Szafryńska i 12-letnia Barbara Samulowska, która wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo. Już jako siostra wyjechała na misję do Gwatemali, gdzie zmarła w opinii świętości 6 grudnia 1950 roku. Wieloletnie starania o rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego siostry Barbary doprowadziły do jego otwarcia przez arcybiskupa Edmunda Piszcza w Bazylice Gietrzwałdzkiej 2 lutego 2005 roku. Od tego dnia siostrze Stanisławie Barbarze Samulowskiej przysługuje tytuł Sługi Bożej.
W trakcie tych objawień w Gietrzwałdzie działy się rzeczy nadzwyczajne. Dochodziło do licznych uzdrowień, cudów. Pierwszym z cudów, które zostały odnotowane przez księdza proboszcza Augustyna Weisla, proboszcza tutejszej parafii, był cud, którego doświadczyła żona nauczyciela Józefa Pauliniego, Maria. Cierpiała ona na chorobę oczu. Lekarze z Olsztyna i Królewca nie byli w stanie w żaden sposób pomóc jej. Maria poszła do źródełka, obmyła oczy wodą, później przyłożyła cudowne płótno do oczu i odzyskała wzrok.
Od początku trwania objawień dziewczynki pytały Maryję, czy przybywający chorzy pielgrzymi doznają uzdrowienia. Matka Boża obiecała, że ludzie otrzymają łaskę uzdrowienia, ale potrzebna jest modlitwa, pokuta i częsta msza święta odprawiona w intencji chorego. Obiecała, że 8 września 1877 roku pobłogosławi źródełko na ziemi parafialnej pod Laskiem. Od tego czasu pielgrzymi czerpią z tego źródełka wodę, która przynosi ulgę cierpiącym i liczne uzdrowienia. W 1962 roku założono Księgę Łask i Uzdrowień otrzymanych za przyczyną Najświętszej Maryi Panny w Gietrzwałdzie. Zostały do niej wpisane oświadczenia o otrzymanych i udokumentowanych licznych łaskach od roku 1947 aż po dzień dzisiejszy.
Bliskość ogromną z Matką Bożą Gietrzwałdzką poczułam w momencie, kiedy ponad 10 lat czekałam na potomstwo, na urodzenie się naszego dziecka i w momencie, kiedy już myślałam, że jest to niemożliwe, to wtedy właśnie chyba stał się cud i cała ciąża, która była bardzo trudna, to tutaj była ogromna właśnie opieka Matki Bożej i to, że dziecko urodziło się szczęśliwe, mimo nawet operacji w czasie ciąży, no to wydaje mi się, że gdyby nie Matka Boża, to wszystko by wyglądało inaczej. W momencie, kiedy sama stałam się mamą, jakby jeszcze bardziej potrzebuję jej jakby takiej opieki, bo wiem, że już nie dotyczy to tylko mojej osoby czy mojego małżeństwa, ale również mojego syna, który dla mnie jest najdroższy. I ponieważ akurat mam jedno dziecko i syna i w sumie w ogóle szczęście mam, że go mam, to wyobrażam sobie, często porównywałam właśnie sytuację Matki Bożej, która też miała jednego syna i w pewnym momencie, jak go straciła, jaki to musiał być ogromny ból i chyba właśnie łącząc się w tym, cały czas błagam Matkę Bożą, żebym nie musiała przeżywać tego, co ona.
Historia kościoła sięga 1352 roku. Wtedy kapituła warmińska nadała akt lokacyjny wsi Gietrzwałd. Pierwotnie kościół był drewniany, była to większa kaplica, która służyła ludziom tutaj mieszkającym. Później kościół był wielokrotnie przebudowywany. Oczywiście największa potrzeba miała miejsce po objawieniach. Wtedy zaczęły tutaj napływać pielgrzymki. Pierwsza wzmianka o obrazie pochodzi z roku 1583 i już wtedy mówi się o nim jako o obrazie cudownym. Dokumenty z końca XVI wieku mówią nam o tym, że obraz przeniesiono do ołtarza głównego. To sugeruje, że już wtedy był to obraz czczony i kult Matki Bożej rozwijał się w tym miejscu. A było to na wiele lat przed objawieniami. Kiedy miały miejsce objawienia, wtedy władze nakazały usunąć obraz z ołtarza głównego, ponieważ chodziło o to, żeby kult Matki Bożej nie rozprzestrzeniał się. I wtedy rzeczywiście obraz został zabrany z ołtarza i wrócił tam na swoje miejsce w roku 1949, dopiero po wojnie. I wtedy wykonano zasłonę na ten obraz, która jest do dnia dzisiejszego, przedstawia ona scenę objawień Matki Bożej na klonie.
Obecnie są na nim umieszczone srebrne sukienki, ale pod nimi jest w oryginale płaszcz Matki Bożej koloru ciemnoniebieskiego, a Pan Jezus ma sukienkę koloru czerwonego. W górnej części obrazu na podtrzymywanej przez dwóch aniołów wstędze znajduje się napis Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, czyli bądź pozdrowiona Królowo Nieba, bądź pozdrowiona Pani Aniołów. W 1963 roku Paweł VI zezwolił na uroczystą koronację obrazu. Dokonał jej 4 lata później ksiądz kardynał Stefan Wyszyński, ówczesny prymas Polski, przy współudziale księdza kardynała Karola Wojtyły, wtedy metropolity krakowskiego, i księdza biskupa Józefa Drzazgi, biskupa warmińskiego. Kościół Gietrzwałdzki na mocy bulli Pawła VI z roku 1970 otrzymał tytuł Bazyliki Mniejszej. Gietrzwałd jest zdecydowanie miejscem cichym, miejscem modlitwy. Tutaj przyjeżdżamy po to, aby modlić się w miejscu objawień, w miejscu, które wybrała Matka Boża dla nas wszystkich.
W stulecie objawień 11 września 1977 roku biskup warmiński Józef Drzazga na mocy dekretu oraz za pozwoleniem Pawła VI i Stolicy Apostolskiej oficjalnie zatwierdził objawienia gietrzwałdzkie. W ten sposób Kościół uznał nadprzyrodzony charakter objawień gietrzwałdzkich i że nie sprzeciwiają się one wierze i moralności chrześcijańskiej. Homilię podczas mszy świętej wygłosił kardynał Karol Wojtyła.
Jest to dla nas stulecie ogromnie cenne i dzień ogromnie wymowny, kiedy możemy powrócić do tamtych wydarzeń, do tamtych postaci i do tamtych słów, które wypowiedziała matka w polskim języku do polskich dziewcząt na Warmii. Żyła Polska, Kościół i Ojczyzna.
Jesteśmy rodziną składającą się z czworga osób, czyli małżonka Jadwiga, syn Adam i ostatnia latorośl Faustyna. I jesteśmy bardzo mocno związani z tym miejscem, z Gietrzwałdem. To jest takie miejsce jak źródło, do którego się wraca i z którego się czerpie. Tutaj wzięliśmy nasz ślub, tutaj przychodziliśmy na pielgrzymki, kiedy podążaliśmy do Częstochowy i tutaj przyjeżdżaliśmy, kiedy przychodziły na świat nasze dzieci, aby ofiarować je matce, ponieważ kiedy braliśmy ślub, jej zaufaliśmy i jej zawierzyliśmy całe nasze życie.
Po Adasiu bardzo długo się staraliśmy o następne potomstwo. Niestety nam się nie udawało, więc przy okazji wizytacji księdza Dziwisza u nas, ksiądz nawet spytał, dlaczego tak mało mamy dzieci. Mówimy, że nam się to po prostu nie wychodzi, <clears throat> nie udaje, więc ścisnął mi dłoń i powiedział, módl się do Jana Pawła II. No i tak się zaczęło. To było w sierpniu, w styczniu już byłam w ciąży, już Faustynka była pod moim sercem, także jesteśmy tutaj takim żywym dowodem na moc wiary i na moc tej takiej nadziei.
Gietrzwałd jest mi bardzo znany i bliski to już od dzieciństwa, dlatego że w domu wisiał obraz przedstawiający Matkę Boską Gietrzwałdzką i ten klon, na którym się objawiała. A to dlatego, że moja babcia jako dziewczynka jeszcze tu wędrowała, gdy były objawienia, no i dlatego rodzinnie ta tradycja była kontynuowana i zawsze Gietrzwałd wspominany jako miejsce objawień, jako sanktuarium. No i potem się przyszło, że zostałem biskupem właśnie w Warmii i dlatego pierwsze moje kroki tu skierowałem i bardzo często tutaj bywałem, uważając, że to jest bardzo ważne miejsce dla Warmii, ale nie tylko dla Warmii, dla religijności ludności szerzej pojętej. I tutaj rzeczywiście mieliśmy bardzo piękne przykłady życia chrześcijańskiego i przykłady pięknej modlitwy. Dzisiaj przeżyłem to bardzo, że jeszcze na stare lata mogę tu przybyć i podziwiać te tłumy, które przychodzą z dalekich stron, zorganizowani pielgrzymi, bardzo zdyscyplinowani, modlący się. Myślę, że ta kultura religijna tutaj rozszerza się, mając takie źródło jak Matkę Bożą Gietrzwałdzką.
Sanktuarium Matki Boskiej Gietrzwałdzkiej, rzeczywiście miejsce, które nie tak dawno poznałem. Muszę się przyznać, że mieszkając w Olsztynie w zasadzie od urodzenia, nie wiedziałem, że takie miejsce, które może przekazać tyle emocji, tyle innego spojrzenia na świat. Jestem człowiekiem, który pędzi, który cały czas gdzieś poszukuje szybkości, gdzieś nie może znaleźć chwili dla swoich bliskich, a nagle poczułem ten spokój, tą chwilę takiego wspólnego myślenia o tym, co jest chyba dla nas najważniejsze, bo Gietrzwałd parę razy mi pokazał, że warto jest mieć pokorę, warto jest czuć potrzebę bycia z innymi w podobnej idei, w podobnej myśli. I to była pielgrzymka kierowców. Marian, nasz kochany ksiądz, powiedział: przyjedź, zobaczysz, będziemy święcili samochody, poniesiesz święconą wodę, będziesz miał fajną robotę. I rzeczywiście dla mnie to był taki moment wyjątkowy. Zapadło mi to w pamięci. Później kilka razy już w Gietrzwałdzie przyjechałem ze swoją rodziną i bardzo lubię to miejsce. I to jest miejsce, które powoduje, że mogę się zatrzymać, mogę zahamować, mogę się oderwać od tego, co jest takie no, doczesne, takie niby bliskie ciału, niby fajne. To życie jest takie szybkie w różnym kontekście. Człowiek wygrywa, czasami przegrywa, ale nie ma poczucia potrzeby czegoś dużego, czegoś ważnego dla bytu. I myślę, że takie miejsca to powodują.
Drodzy rowerzyści, zapraszam pod kapliczkę.
Ja z zawodu jestem historykiem i wiem, że sanktuaria, zwłaszcza sanktuaria maryjne, odgrywały bardzo znamienną rolę, zwłaszcza w okresie zaborów. Mam na myśli to, że one gromadziły ludzi, a często, jak tu w zaborze pruskim, język był zakazany, język polski, i wtedy decydujące były ludowe stroje ludzi, którzy przychodzili do Matki Bożej i to szli niejednokrotnie 2-3 tygodnie, bo szli z bardzo dalekich terenów i jednocześnie, mimo że język polski bywał w pewnych miejscach zakazywany, mam na myśli dawne tereny polskie, to jednak ten strój przypominał o Polsce. To byli Mazowszanie, Kaszubi, Kujawiacy, ludzie, którzy swoim strojem mówili coś więcej niż niejednokrotnie słowami. Każdy naród, który przyjął wiarę, a jednocześnie z wiarą kult Matki Bożej, uznaje ją za swoją królową. To czynią Niemcy, to czynią Węgry, to czynią Włosi, wszelkie inne narodowości. Wiemy również o takim kulcie i to bardzo głębokim, gdy chodzi o Amerykę Łacińską. Ale jednocześnie ta właśnie matka jest tą, która łączy nas wszystkich. Ona jako matka tych, którzy tu mieszkali, Warmiaków, częściowo jeszcze mieszkają, ona łączyła i jednocześnie jednoczyła i w dalszym ciągu to czyni, bo ci ludzie przyjeżdżają właśnie po to, żeby dać dowód, że chociaż mieszkają gdzie indziej, to jest jednak ich matka.
Drodzy bracia i siostry, to już tradycja Gietrzwałdzkiego Sanktuarium, że właśnie w ten dzień, 8 września, w samo południe rozpoczyna się msza święta w języku niemieckim. Witam serdecznie drogich warmiaków niemieckich z Münster w Westfalii. Witam was wszystkich przybyłych na tę mszę świętą.
Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch.
Ja się nazywam Teodor Suraj, pochodzę z Warmii, urodziłem się w Lidzbarku Warmińskim, mieszkaliśmy w Polsce do 1966 roku. Potem rodzice się zdecydowali wyjechać do Niemiec, do Bundesrepublik Deutschland. Teraz pracuję w centrum Zagłębia Ruhry i dzisiaj jestem tutaj na pielgrzymce w Gietrzwałdzie z grupą niemiecką i się bardzo cieszę być tutaj na tym miejscu, gdzie jako dziecko już mnie rodzice prowadzili, ze mną jeździli na te pielgrzymki z moimi braćmi i tutaj często bywaliśmy w Gietrzwałdzie. Rodzice mówili, rok bez pielgrzymki do Gietrzwałdu to jest stracony rok. Nie? I bardzo pięknie to było i takie miłe wspomnienia mam. Jakoś Matka Boska nas też bardzo łączyła i jak się czułem tutaj zawsze w domu, nawet ze wszystkich sanktuariów, które na świecie już widziałem, zawsze Gietrzwałd to było moje sanktuarium. Tutaj się czuję w domu, tu jestem naprawdę bardzo szczęśliwy. Matka Boska łączy tutaj Polaków i Niemców. Ja bym nigdy nie powiedział, że to typowo polskie, to jest typowo warmińskie tutaj, bo Warmia zawsze łączyła Niemców i Polaków już od czasów historii.
Tylko my żeśmy bardzo byli za Polską na Warmii. Rodzice zawsze mówili, trzymajcie się Polski, bo tam są najbliżsi bracia i siostry w wierze katolickiej. I to było dla nas w Prusach, bo za czasów przedwojennych rodzice i dziadkowie zawsze się bali Prusaków, bo Prusacy katolików bardzo prześladowali, a my byliśmy naprawdę bardzo małą część katolicką na Warmii i mieliśmy wsparcie tylko przez Polskę. I Polska nam bardzo pomagała. Jestem szczęśliwy, że właściwie przez polskość mam wiarę katolicką.
I dla mnie, i dla mojej rodziny, bo ja tu mieszkam tu w lesie, w leśniczówce, też to wydarzenie jest tak święte, tak piękne, że w tym czasie, kiedy gardzili ludźmi, tu ludzie znajdowali pocieszenie, to i teraz my też zawsze się modlimy. Ja mam 7 dzieciuków i mój mąż jest leśnikiem. I my codziennie przynajmniej dziesiątkę różańca modlimy rano, w obiad i wieczorem. I to jest dla nas i pocieszenie, i moc, i siła, że Maryja jest zawsze z nami. I tak Maryja powiedziała, że nie bójta się, ja banda zawsze z woma.
Serial dokumentalny zrealizowany na zlecenie Narodowego Centrum Kultury we współpracy z Centrum Opatrzności Bożej.